E, Cześć dziewczyny, przedstawcie się.
Witamy. Justyna.
Ola?
E, Bardzo mi miło. E, Powiedzcie, co robicie na co dzień?
E, Ja bardzo lubię tańczyć i śpiewać, więc ogólnie zajmuję się tak muzyką.
E, Ja również jeszcze też interesuję się modą.
E, A powiedzcie mi proszę coś o waszym ubiorze. Jaki właśnie jest wasz styl ubierania się?
Ja bardziej lubię luźno i tak e, styl uliczny, e, a koleżanka?
Znaczy mój styl zależy też od nastroju. Jak, nie wiem, jestem wesoła, ubieram się raczej na kolorowo. A jak smutna, to czarne rzeczy jakie.
E, A jeśli chodzi właśnie o wybór nowych rzeczy, to jak wchodzicie do sklepu, to co ten nowy ciuch musi mieć w sobie, żebyście go wybrały?
E, Jak dla mnie musi mieć ekstra kolor, żeby mnie coś, żeby mnie coś przyciągnęło. E, No i fajny krój.
E, <laughs> musi być modny.
E, A co moglibyście doradzić tym, którzy chcieliby wyglądać tak jak wy?
E, Przede wszystkim być sobą i znaleźć siebie w jakimś stroju i coś, żeby przyciągało wzrok innych.
Uff. No też, żeby...
Ciężko powiedzieć.
No ciężko. Żeby ubierali to, co chcą i nie zwracali uwagi na opinie innych osób.
E, Dobrze, dziękuję wam bardzo za rozmowę.
Dziękujemy również.
Dziękujemy również.